Znajdujemy się w Stacji Doświadczalnej na Bielanach Katedry Żywienia, Biotechnologii Zwierząt i Rybactwa Wydziału Hodowli i Biologii Zwierząt Uniwersytetu Rolniczego. A dzisiaj porozmawiamy o owcach.
Owce są zwierzętami sezonalnymi, są również zwierzętami stadnymi, dlatego one są utrzymywane grupowo. Owce też wykazują bardzo dobry instynkt macierzyński. Rzadko się zdarza, żeby matka nie przyjęła potomstwa. Co również jest ważne, są to zwierzęta, które wykazują dużą tolerancję na zróżnicowane temperatury. To też powoduje, że owce są hodowane praktycznie we wszystkich szerokościach geograficznych. Wytrzymują, tolerują temperaturę wysoką, jak i temperatury niskie. Jedną z takich ważniejszych cech pod względem właśnie biologicznym to jest to, że są to zwierzęta, które doskonale orientują się, jaka jest pora roku, czyli może możemy powiedzieć, że znają się właśnie na kalendarzu. Te warunki wynikają z tego, że owce są wrażliwe właśnie na zmiany profilu melatoniny. Melatonina jest hormonem, którego sekrecja jest zależna od długości dnia. W okresie skracania się dnia wzrasta sekrecja melatoniny, a w okresie dnia długiego ta sekrecja ulega obniżeniu. Ponieważ, tak jak mówiłam wcześniej, owce doskonale reagują na zmiany właśnie tej długości dnia, doskonale wiedzą, jaki jest okres dnia, czy to jest dzień krótki, czy to jest dzień długi. Ta wrażliwość na zmiany sekrecji melatoniny również wpływa na zmiany pozostałych hormonów, między innymi hormonów laktogenicznych, hormonów metabolicznych czy hormonów płciowych. Zwracając uwagę na te uwarunkowania wrażliwości na profil melatoniny, od wielu lat w naszej katedrze prowadzimy badania dotyczące roli czy wpływu długości dnia na prolaktynę, hormony metaboliczne, również hormony płciowe, czyli na regulację cyklu reprodukcyjnego. Te badania nie tylko mają takie znaczenie, można powiedzieć, naukowe, ale również są przekładane na praktykę, mają również właśnie znaczenie wdrożeniowe. Obecnie w Polsce najbardziej takim, można powiedzieć, dochodowym kierunkiem użytkowania owiec to jest użytkowanie mleczne i użytkowanie mięsne. Owce są zwierzętami, które wytwarzają dobre produkty. Pierwszym takim produktem jest wełna. Jeżeli chodzi o owce hodowane w Polsce, mamy dwa rodzaje wełny. Mamy wełnę jednolitą i wełnę mieszaną. Wełna mieszana tutaj, jak popatrzymy na rejony Polski Południowej, zwłaszcza występuje u polskich owiec górskich. Obecnie z zagospodarowaniem wełny jest dość duży problem i hodowcy również borykają się z dużym problemem sprzedaży właśnie wełny. Dlatego też podjęliśmy badania wspólnie z Akademią Górniczo-Hutniczą, jak to naturalne włókno zagospodarować w przemyśle. I tutaj na uwagę zasługuje fakt, że wełna jest włóknem, które się nie pali, tylko się topi. To włókno ulega zwęgleniu w temperaturze ponad 400 stopni. Ponadto jest świetnym włóknem termoizolacyjnym. Również wykazuje właściwości higroskopijne. Wełna łatwo chłonie, łatwo traci wodę. W obecnych czasach, kiedy zmagamy się też z dużym problemem suszy, opracowanie na przykład biokompozytu czy nawozu Naturalnego na bazie wełny, który również powodowałby właśnie nagromadzenie, zatrzymanie wody w podłożu, jest rzeczą dość istotną, ponieważ dawałoby to też dobre efekty dla rolnictwa, właśnie dla produkcji nawozów o takim powolnym właśnie uwalnianiu. Dlatego też nasze badania zmierzają właśnie do zagospodarowania wełny z hodowli polskiej do celów właśnie związanych z wykorzystywaniem w budownictwie jako materiału termoizolacyjnego, czy też właśnie jako materiału do produkcji nawozów naturalnych. To jest pierwszy produkt, który owce produkują i tutaj też chciałam zwrócić uwagę na to, że bez względu na to, czy ten produkt jest opłacalny, czy nie jest opłacalny, raz do roku owce musimy ostrzyc. Nie można owiec nie wykonywać strzyży, ponieważ to by wiązało się z zaburzeniem ich dobrostanu i również aspektów właśnie weterynaryjnych. Więc hodowcy czy mają tą wełnę gdzie sprzedać, czy też nie, muszą te owce raz do roku ostrzyc. Drugim produktem, który owce produkują, jest mleko. Można powiedzieć, że ta długość dnia, czyli to, co mówiłam wcześniej o tej roli melatoniny właśnie w regulacji sekrecji prolaktyny na przykład, wpływa bardzo mocno na produkcyjność owiec właśnie w aspekcie też mlecznego użytkowania. Owce praktycznie produkują mleko w okresie dnia długiego, czyli to jest wtedy, kiedy też naturalnie jest prowadzony wypas owiec. W większości gospodarstw mleczne użytkowanie prowadzone jest od maja praktycznie do września. Mleko owcze, w ogóle produkty z mleka owczego, sery z mleka owczego na naszym rynku są troszeczkę niedoceniane, a są to produkty bardzo zdrowe, dlatego że mleko owcze jest zasobne w bardzo zdrowe dla organizmu człowieka białko. Między innymi tutaj można mówić o laktoferynie, można mówić również o prolinie. To są białka, które bardzo dobrze wpływają na rozwój i na funkcjonowanie układu nerwowego, na funkcjonowanie układu również pokarmowego. Wspomagają również odporność organizmu. Drugim składnikiem mleka jest tłuszcz, to są lipidy, czyli są to właśnie tłuszcze. I tutaj takim jednym z najważniejszych, który myślę, że wielu konsumentów zna, bo nawet zna go z witryn aptecznych, to jest kwas CLA, czyli jest to sprzężony kwas linolowy, jest to również kwas tłuszczowy, który jest antyoksydantem. To jest kwas, który przyspiesza tempo przemiany materii, wzmacnia odporność i również ma działanie antynowotworowe. Również jeżeli mówimy o tłuszczach, czyli o lipidach mleka owczego, bardzo ważnym składnikiem są lipidy polarne. To są lipidy, które mają działanie antyzakrzepowe. I dzisiaj, kiedy wiele osób zmaga się właśnie z problemami po przebytym COVID-zie, spożywanie produktów z mleka owczego jest bardzo wskazane, ponieważ bardzo dobrze regeneruje układ nerwowy, regeneruje również problemy właśnie tutaj zakrzepowe. Trzecim produktem, który pozyskujemy od owiec, jest mięso, czyli od młodych owiec jest jagnięcina. Oczywiście jest to produkt, który jest bardzo zdrowy, ponieważ tak dla przykładu podam, że jak spożyjemy 150 gramów Takiej jagnięciny, czyli to jest taki kotlecik jagnięcy. Zapotrzebowanie na żelazo jest pokryte w prawie ponad 40%. To jest również pokrycie zapotrzebowania prawie w 30% na cynk. To jest również pokrycie zapotrzebowania praktycznie dziennego na potas, czyli na te związki, które są bardzo cenne też dla organizmu. Teraz moglibyśmy się zastanowić, co powoduje, że owce produkują tak dobre, tak zdrowe produkty. To wynika też z ich systemu utrzymania. To są zwierzęta pastwiskowe i właśnie w okresie, zwłaszcza letnim, te zwierzęta są utrzymywane na pastwiskach. Jeżeli na przykład jedziemy w góry, to widzimy, że na halach pasą się owce i to nie wynika tylko z tego, że to jest taki kaprys, że bacowie wychodzą na hale, ale to jest bardzo ważna rola owiec w ochronie właśnie bioróżnorodności, w ochronie krajobrazu. Tutaj należy podkreślić fakt, że to są zwierzęta utrzymywane w dzisiejszej produkcji zwierzęcej, kiedy dużo się mówi o tych produkcjach wielkotowarowych. Zwierzęta te są utrzymywane właśnie zgodnie z zasadami rozwoju zrównoważonego, czyli produkują nam właśnie takie naturalne produkty, produkty, które zawierają dużo substancji bioaktywnych i również te produkty, zwłaszcza tradycyjne, lokalne, regionalne, są produkowane metodami tradycyjnymi, dlatego sery z mleka owczego nie tracą na wartości. Jeżeli chodzi o produkty z mleka owczego, czy również jeżeli chodzi o mięso pozyskiwane od owiec, to są produkty dość drogie w dzisiejszych czasach na rynku polskim, ale to wynika z tego, że pogłowie owiec w ostatnich praktycznie 20 latach dość mocno uległo spadkowi. W latach 90. mieliśmy w Polsce ponad 5 milionów owiec, obecnie mamy to około 280 tysięcy. W tej chwili również prace hodowlane i cała również działalność instytucji z otoczenia rolniczego jest ukierunkowana na wzrost właśnie pogłowia tych zwierząt, zwłaszcza tutaj, jeżeli chodzi również w Polsce południowej. Szczególne znaczenie owce mają, jeżeli chodzi o tereny górskie, ponieważ tutaj jest prowadzony wypas również kulturowy, wypas związany z zachowaniem tradycji, z zachowaniem zwyczajów pasterskich i produkcja również produktów tradycyjnych, lokalnych czy regionalnych. Jednym z najbardziej znanych produktów produkowanych w rejonach górskich jest oscypek. Tradycja wyrobu tego sera jest wielowiekowa. Jest to ser, który jest produkowany z mleka owczego i z mleka krowiego. Do wyrobu oscypka, zgodnie z zasadami wyrobu i technologią przerobu mleka, można dolewać do 40% mleka krowiego, czyli oscypek składa się z 60% mleka owczego i 40% mleka krowiego. Również są szczegółowo określone zasady właśnie jeżeli chodzi o wagę, jeżeli chodzi o wygląd, jeżeli chodzi również o rozmiar tego sera. Praktycznie te sery możemy właśnie, jeżeli kupujemy sery gdzieś na stoiskach, gdzieś w różnych sklepach, to należy zwrócić uwagę na to, czy ten ser właśnie posiada certyfikat, z której bacówki ten ser pochodzi. Wypas owiec w rejonach górskich ma ogromne znaczenie, ponieważ jest to ochrona bioróżnorodności, jest to również związane z zachowaniem krajobrazu. Między innymi to również chodzi właśnie o zachowanie kultury pasterskiej, zachowanie tradycji pasterskich, zachowanie również tradycji wyrobu produktów z mleka owczego. Jeżeli owce Zeszłyby z gór. Jeżeli to pogłowie owiec będzie ulegało obniżeniu, to może się to wiązać z tym, że będzie po prostu ulegała degradacji unikatowa bioróżnorodność, czy jeżeli chodzi również o szałasy pasterskie. Z pasterstwem są związane wielowiekowe tradycje. To jest również kultura, jeżeli chodzi o stroje, jeżeli chodzi o muzykę, jeżeli chodzi właśnie o zwyczaje, o hodowlę, ale przede wszystkim musimy mieć świadomość tego, że to jest ogromna praca tych zwierząt na rzecz właśnie zachowania bioróżnorodności. I praktycznie we wszystkich parkach narodowych obecnie w Polsce jest prowadzony wypas owiec. Między innymi również z wypasem owiec jest związana obecność krokusów w naszych Tatrach jako takiego właśnie endemitu zachodniokarpackiego.